To były 3 dni rodzinnego święta w Sanoku. Z inicjatywy sanockich Franciszkanów w sercu miasta odbyły się Dni Kultury Chrześcijańskiej. Wspólnie ze Strefą Mocy duchowni przygotowali wiele atrakcji z koncertem Roksany Węgiel na czele. Nie zabrakło strefy zabaw dla dzieci, stanowisk z rękodziełem, a także kramików z pysznymi wyrobami. Przede wszystkim jednak była to uczta duchowa. Sanoczanie chętnie wzięli udział w konferencjach Witka Wilka, założyciela Strefy Mocy, a także w sesjach poświęconych świadectwom wiary i w wieczorach ewangelizacyjnych z muzyczno-modlitewnym uwielbieniem.
Piątek. Pogoda nie była może zbyt udana, ale ludzi było sporo. Był koncert Roksany Węgiel, no i piękne uwielbienie, piękna modlitwa Witka Wilka i jego ekipy, która nazywa się Strefa Mocy. Natomiast wczoraj w sobotę pogoda już była lepsza i również było tu piękne świadectwo Andrzeja Koguta-Sowy, nawróconego narkomana. No i też trwaliśmy w pięknym uwielbieniu aż do godziny 21. Dziękowaliśmy Bogu, śpiewaliśmy, słuchaliśmy dobrych świadectw. Dzisiaj piknik rodzinny, piękna pogoda.
Chrześcijaństwo to moc, to co mówi 1 Koryntian 4,20 święty Paweł. Albowiem Królestwo Boże przejawia się nie w słowie, lecz w mocy. Jeżeli za słowem nie idzie moc, to znaczy, że nasza wiara jest miałka.
Fantastyczna atmosfera, tłumy ludzi, które są tutaj na rynku w Sanoku od kilku dni. Widać, jak bardzo ważne są takie imprezy, jak dużo więcej takich imprez pewnie przyjęłoby się tutaj w Sanoku, na ziemi sanockiej, do tego, aby właśnie w taki sposób bardzo fajny, przystępny dla ludzi mówić o ewangelizacji, a przy okazji być razem, spędzać czas, bawić się, rozmawiać, pokazywać też wiele fantastycznych inicjatyw, o których tutaj się dowiadujemy, mogąc właśnie przechodzić przez rynek miasta w Sanoku.
Dzisiaj mamy taką szczególną sytuację w Sanoku, że Kościół jako instytucja wychodzi poza mury Kościoła jako budynku, a wychodzi do Kościoła tego, do nas, do wiernych.
I wielki huragan! Super! I wiatr szybko! No dobrze, a teraz słuchajcie, Byli chłopcy, to czas na dziewczyny.
Widzimy taką potrzebę spotkania się mieszkańców Sanoka i okolicznych miejscowości. Piękna integracja, proszę popatrzeć, ludzie się spotykają, rozmawiają, uśmiechają, dzielą się. W tle płynie teraz pieśń zespołu Fioretti, piosenki o Panu Bogu religijne. Nie przeszkadza to nikomu. Trwamy tutaj i jesteśmy razem.
Świetnie, już kolejny raz jestem tutaj, bo tutaj wspólnotę prowadziliśmy, mieliśmy rekolekcje ewangelizacyjne, seminarium wiary. Moja żona tu prowadziła rekolekcje dla kobiet. No dużo wydarzeń tu już było. Uważam, że jest to wspaniały kapłan, bardzo oddany Panu Bogu.
Wszystkie kościoły w Sanoku wychodzą do ludzi, ale Franciszkanie robią to spektakularnie. Wychodzą do ludzi na rynek sanocki, na najbardziej transparentną część naszego miasta. Są tutaj z nami. Ewangelizują. Winnica Pana, ich tak jakby powiedzieć, zgrupowanie, które przy nich funkcjonuje. No po prostu to jest coś niesamowitego.
Dla takiej młodzieży Jezus nie jest atrakcyjny, nie? I żeby go atrakcyjnym pokazać, to chyba trochę czasu potrzeba. Aczkolwiek jak jeżdżę po szkołach, nie mam przed sobą Roxy i spotykam się z tymi młodymi, mam dla nich półtorej godziny, to można naprawdę wiele młodym ludziom pokazać i widać, że Jezus też jest wtedy dla nich interesujący.
Widać, że ta inicjatywa bardzo dobrze zaszczepiła się wśród mieszkańców Sanoka, o czym świadczy tak duża ilość uczestników Dni Kultury Chrześcijańskiej w Sanoku, a jednocześnie też, tak jakby widzimy, co w chwili obecnej jest oczekiwane, na co czekają ludzie w ramach tych właśnie Dni Kultury Chrześcijańskiej, pewnego rodzaju rozmów, które tutaj przeprowadzamy. Ludzie są bardzo zadowoleni z tego, że właśnie Kościół wychodzi do nich bezpośrednio i z tego się bardzo cieszymy.
Tak to jestem ja. On mnie stworzył, On mnie chciał. Tak to jestem ja. Pod Twym sercem mały kwiat. Tak to jestem ja. Czuję Cię, choć nie wiem jak. Proszę, pozwól mi, bym przy Tobie zaczął żyć. Proszę, pozwól mi być radością Twoich dni. Proszę, pozwól mi, bym przy Tobie zaczął żyć. Proszę, pozwól mi być radością Twoich dni. Tak to jestem ja.
Pod twym sercem mały skarb. Tak to jestem ja. Teraz nieba czuję smak. Proszę, pozwól mi, bym przy Tobie zaczął żyć. Proszę, pozwól mi być radością Twoich dni. Proszę, pozwól mi, bym przy Tobie zaczął żyć. Proszę, pozwól mi być radością Twoich dni.